35 miejsc. To jest nasze dzisiejsze zadanie. Ja myślę sobie, że zacznijmy po prostu od akrobatów. Jakie są wasze typy?
Chłopak, który występował 3 razy, tak?
Mariusz, to jest właściwie ewenement. To, że ten chłopak powinien się pojawić, jest oczywiste. Jest tylko pytanie, w której odsłonie byśmy go chcieli.
Mi się podobało, jak to dobrze Małgosia ujęła, że to było trochę jak Romeo i Julia.
Ale w każdym, Janek, popatrz, w tym występie to samo było.
Jak ja teraz patrzę na to, mam gęsią skórę.
Gęsią skórkę, tak.
Tak.
A drugi Mariusz.
Mariusz Bochniarz?
Pamiętacie?
Jest to coś niebywałego. Ja po prostu jestem zachwycony takim występem.
Taniec solistów.
Moja kategoria.
Ci ludzie mają wystąpić w półfinałach i mają dać ludziom przeżycie po raz drugi równie mocne, jeśli nie mocniejsze. Udźwignie to Alia Belly Dance? Zrobi tak, że zwariujesz?
No myślę, że tak.
Jezu. W półfinale ludzie zwariują, oszaleją, zemdleją wszyscy? Tak czy nie? No ludzie, no.
A ja mówię... Nie, myślę, że ona nie ma tej osobowości.
Popatrz, weszła, pojawiła się jak gwiazda.
Nie ma czegoś takiego,
Aha,
Co cię
tego bicia,
czyli Alia,
złapie?
tak.
przepraszam, a ta
Co cię złapie?
Że wygrywa technika.
złapała, bo co? Robiła tak? Ja was odkrywam na nowo.
Nie no, to jest inny gatunek tańca. To jest inny...
Ale co to za argument? Nie rozumiem was. Dobrze?
Chciałam powiedzieć, że jeszcze nigdy nie było w naszych edycjach mężczyzny tańczącego na róże.
Ja przeżyłam coś niezwykłego, patrząc na ciebie.
Jeżeli to, to ja mam większe przeciwko niemu. Ten był super. Myślę, że to się mogę pokłócić z każdym. Wow!
No powiem ci, że mi Janek tutaj teraz dałeś zagwozdkę.
Grzegorz Kałmuczak, genialny sędzia.
Tak.
Co cię zachwyciło?
On nigdy nie robił tego tanga. On robił tańce towarzyskie. On zaczął...
A, w sensie, że okej, teraz skumam, dobra.
Jak był starszy, zaczął się interesować tangem argentyńskim.
Kumam, jasne.
On pokazuje, że można się to nauczyć pięknie. To znaczy, że ma talent. O to mi w tym programie chodzi. Jeżeli jest taniec, to ma wyglądać tak.